Kiedyś ktoś stwierdził ze smutkiem, że Polacy wiedzą o Inflantach mniej niż o Sumatrze i Borneo. Mimo upływu lat opinia ta pozostała aktualna, gdyż wiedza nad Wisłą o naszych rodakach w Łatgalii, jak obecnie nazywane są dawne Inflanty polskie, wciąż jest znikoma. Inflanty to dzisiejsze tereny Łotwy i częściowo Estonii. Wiedza o tych terenach praktycznie nie istnieje w świadomości naszego narodu, gdyż za dawne Kresy Rzeczypospolitej uważamy wyłącznie tereny Ukrainy, Białorusi i Litwy. Nie pamięta się również, że ziemie dzisiejszej Łotwy dzieliły przez ponad 2 stulecia losy naszego kraju, a wielu jej mieszkańców dobrze zasłużyło się dla polskiej historii i kultury. Ponadto już sama nazwa Inflant kojarzy się z jakąś nierealną krainą, a jej mieszkańcy to dla nas postacie wyjęte jakby z rzeczywistości.
Tymczasem na Łotwie do dzisiaj żyje znaczna polska kolonia licząca od 40 do 60 tysięcy osób. Nieważne, że ich przodkowie zostali oddzieleni od Polski podczas rozbiorów i nigdy już się nie znaleźli w jej granicach. Nad Dźwinią działają polskie związki kulturalne, placówki edukacyjne i polskie kościoły. Podobnie jak na innych terenach kresowych polskości kojarzona jest bowiem z katolicyzmem. Tym bardziej, że większość Łotyszy jest luteranami, a tamtejsi Rosjanie wyznają prawosławie lub należą do staroobrzędowców.
W filmie, jaki przygotowaliśmy, opowiemy Wam o historii Łatgalii, ale nie ograniczymy się wyłącznie do jej terenu. Przecież do Rzeczpospolitej należała także reszta Inflant, zaś stołeczna Ryga przez kilkadziesiąt lat była jednym z jej głównych portów. Kurlandia stanowiła lenne księstwo naszego kraju, a na jej terenie toczyły się nawet walki podczas powstania kościuszkowskiego. W Dorpacie, to obecnie estońskie Tartu, przez ponad 100 lat działał znakomity uniwersytet, który ukończyło wielu wybitnych Polaków. Chcę Wam przedstawić kilka miejscowości Inflant oraz osób, które na trwałe weszły do historii Polski, a pochodzą z tych terenów.
Początki stolicy polskich Inflant Dynenburga sięgają średniowiecza. W 1275 roku na prawym brzegu Dźwiny, pomiędzy rzeką i jeziorem Stropu, wielki mistrz zakonu kawalerów mieczowych Ernest von Ratzeburg wzniósł kamienny zamek, a 3 lata później lokowano tu miasto.
Ziemie te od wschodu najeżdżali książęta moskiewscy, a od południa Litwini. Nowa epoka dla Inflant nadeszła wraz z sekularyzacją zakonu krzyżackiego. Początkowo Dyneburg został oddany w zastaw Rzeczpospolitej, a w 1561 roku przekazany we wspólne władanie Korony Polskiej i Wielkiego Księstwa Litewskiego. Najpierw miasto stało się siedzibą powiatu, a od 1620 roku stolicą województwa inflanckiego, najdalej na północ wysuniętego regionu Rzeczpospolitej. Pod koniec lat 20. XVIII wieku jezuici utworzyli kolegium przyklasztorne, pierwszą szkołę tego typu w Inflantach. W 1655 roku pierwszy wojewoda inflancki Hieronim Radziwijewski sprowadził tutaj króla Szwecji Karola X Gustawa, który spod zamkowych murów wyruszył na wojnę z Rzeczą Pospolitą, nazywaną Potopem Szwedzkim. Rok później miasto odbili z rąk szwedzkich Rosjanie i pozostali tu do 1667 roku.
W Dyneburgu na próżno szukać starówki. Cała dawna zabudowa została zburzona w XIX wieku podczas wznoszenia murowanej carskiej twierdzy. Prace fortyfikacyjne trwały ponad 20 lat z krótką przerwą na kampanię napoleońską. Rozpoczęto je w 1810 roku, a zakończono w 1833 roku, gdy obiekt poświęcono w obecności cara Mikołaja I. Twierdza odegrała ważną rolę obronną w czasie I wojny światowej. Był tu obóz dla internowanych Polaków, a podczas okupacji niemieckiej getto żydowskie. Budowla jest do dziś symbolem miasta i najlepiej zachowaną XIX-wieczną twierdzą w Europie Wschodniej. Dziś twierdza niszczeje. Tylko nieliczne z budynków są użytkowane, m.in. w dawnym arsenale urządzono Centrum Sztuki Marka Rothki.
Z Dyneburgiem nierozerwalnie związana jest postać Emilii Plater. Idealizowana bohaterka powstania listopadowego nie miała raczej łatwego życia. Urodziła się w Wilnie w 1806 roku jako córka hrabiego Franciszka Ksawerego i Anny von der Mohl. Ojciec prowadził hulaszczy tryb życia, wobec czego rodzice szybko się rozstali. Wówczas wspólnie z matką zamieszkały u kuzynostwa w Liksanie, miejscowości odległej 12 km od Dyneburga. Tutaj Emilia wychowała się wspólnie z synami hrabiego Michała. Jej zainteresowania były odmienne od tych zalecanych dorastającym panienkom.
Ćwiczyła jazdę konną, fechtunek i strzelanie z pistoletów. O ukształtowaniu się osobowości Emilii i o roli, jaką miała spełnić, niewątpliwie zdecydowały jej historyczne zainteresowania. Popierała ówczesny ruch młodzieżowy i patriotyczny. Czytała lektury filomatów i filaretów. Zachwycała się dziełami wielkich romantyków, Goethego i Schillera. Wykazywała również duże zainteresowanie ludem wiejskim. Zebrała i zapisała wiele tekstów piosenek i melodii ludowych. Gdy wybuchło powstanie, Platerówna snuła mało realne plany opanowania twierdzy w Dyneburgu.
Ostatecznie przyłączyła się do oddziału kuzyna Cezarego Platera. Wbrew legendzie nie brała nigdy bezpośredniego udziału w walkach, ponieważ była znakomitym trybunem ludowym. Prowadziła agitację wśród miejscowej ludności, zagrzewała do walki i podnosiła morale oddziałów. Nie została również, jak pisał Mickiewicz, pułkownikiem. Wiadomo, że dostała nominację na stopień kapitana. Jednak wbrew legendom nie dowodziła żadnym oddziałem. Jej fantastyczny zapał przynosił dowódcom sporo utrapienia, gdyż jako ikona powstania wymagała dodatkowej ochrony, a do tego często podważała decyzje przełożonych, zarzucając im tchórzostwo. Gdy powstanie chyliło się ku upadkowi, nie zgodziła się na wyprowadzenie oddziałów powstańczych do Prus. Wraz z grupą towarzyszy postanowiła przedzierać się w kierunku Warszawy. Nie zginęła od ran, a raczej z wyczerpania organizmu i zapewne rozpaczy po informacji, że Warszawa skapitulowała. Umarła w wieku 25 lat w Justyjanowie, na dzień przed Wigilią 1831 roku.
Augona to kolejna miejscowość polskich Inflantów, ulokowana kilka kilometrów od Dyneburga. Jest to niewielka miejscowość licząca kilka tysięcy mieszkańców. Jest to małe miasteczko z kościołem i klasztorem dominikanów. Co prawda nie ma już tu dominikanów, bo jeszcze za czasów carskiej Rosji zabroniono przyjmowania nowych zakonników do klasztoru, a ostatni mnich zmarł w latach 90. XIX wieku. Nie spowodowało to jednak zaniku kultu sanktuaryjnego. Świątynia przetrwała trudne czasy, a w 200. rocznicę istnienia podniesiono jej rangę do bazyliki, gdzie na odpust przypadający w święto Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, to jest 15 sierpnia, Ściągają tysiące katolickich wiernych również spoza Inflant. Rodowód świątyni sięga XVII wieku i wiąże się z objawieniem, jakiego doświadczyła łatgalska dziewczyna o imieniu Anna, mieszkająca w majątku szlachcianki Ewy Justyny Szostawickiej, żony skarbnika witebskiego. Inspirowana tym wydarzeniem Szostawicka przy wsparciu biskupa inflanckiego Mikołaja Popławskiego sprowadziła do Augony wileńskich dominikanów i ufundowała pierwszy drewniany kościół.
Akt fundacyjny kościoła z 8 kwietnia 1700 roku ratyfikował król August II Mocny i papież Innocenty XII. Pierwszy kościół spłonął podczas pożaru w 1766 roku i wkrótce rozpoczęto wznoszenie nowej, murowanej świątyni. Trwająca ponad 30 lat budowa została ukończona w schyłku XVIII wieku i zachowana do dziś barokowa bryła kościoła pochodzi z tego właśnie okresu. W czasie I wojny światowej budynek klasztorny przejęło wojsko i zorganizowało w nim szpital. W okresie międzywojennym działało w nim tu seminarium duchowe, które zamknęli Rosjanie w 1944 roku, a pomieszczenia dawnego klasztoru zaadaptowali na cele mieszkalne dla pracowników kołchazów. Mocno zdewastowany obiekt zwrócono dopiero w latach 90. XX wieku. Cały kompleks przeszedł całą gruntowną renowację bezpośrednio przed pielgrzymką na Łotwę papieża Jana Pawła II. Wówczas stworzono rozległy dziedziniec, a od frontu bazyliki ustawiono potężny papieski ołtarz z dachem wspartym na 6 kolumnach. Na uroczystą mszę świętą odprawioną przez papieża 9 września 1903 roku przybyło ponad 300 tysięcy pielgrzymów.
Postacią związaną z Agłoną jest pisarz, historyk i działacz społeczny Kazimierz Bujnicki, który prawie całe życie związany był z Agłoną i nieopodal położoną Dagdą oraz dawnymi Inflantami polskimi. W latach 20. XIX wieku był on inicjatorem zniesienia pańszczyzny w inflanckich guberniach. Niestety nie znalazł poparcia wśród innych właścicieli ziemskich i pańszczyznę zniesiono w tym regionie dopiero pół wieku później. Przez lata był wydawcą i redaktorem pierwszego pisma publicystyczno-krajoznawczego w Inflantach Rubin, gdzie wraz z innymi postępowymi Polakami drukował artykuły o historii, kulturze i ekonomice tych ziem.
Był również autorem takich powieści jak Pamiętniki księdza Jordana czy Wędrówki po małych drogach. W pierwszej z nich, często porównywalnej do wydanego później dzieła Lwa Tołstoja Wojna i pokój, przedstawia tragiczną miłość młodego polskiego szlachcica do Łotyszki na tle wydarzeń wojny polsko-szwedzkiej w XVII wieku. Druga to unikatowa w literaturze romantycznej próba odzwierciedlenia życia polskiej szlachty w Łatgalii na początku XIX wieku. Część prac autora nie doczekała się wydania. Cenne rękopisy spłonęły podczas pożaru majątku Bujnickich w 1863 roku. Pod koniec lat 90. XX wieku w Rydze odnaleziono uznane wcześniej za zaginione pamiętniki pisarza, które dostarczają wielu cennych informacji z lat 1790-1875. Rękopisy obecnie znajdują się w Bibliotece Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie.
Lucyn to jedna ze starszych liwońskich osad na terenie dzisiejszej Łotwy, sięgająca swymi korzeniami XVIII wieku. Wiadomo, że zanim w 1399 roku mistrz zakonu kawalerów mieczowych Wannemar Hasenkapp von Burgeney zdecydował się wznieść między lucyńskimi jeziorami murowany zamek, istniała w tym miejscu drewniana warownia Łatgalów. Osada leżąca na granicy wpływów zakonu inflanckiego i Rusi Moskiewskiej przechodziła z rąk do rąk. Gotthard Kettler, ostatni wielki mistrz zakonu liwońskiego, świadom, że jego kraj jest zbyt słaby, by przeciwstawić się Cesarstwu Rosyjskiemu i Szwecji, złożył przysięgę wierności polskiemu królowi Zygmuntowi II, Augustowi. Na mocy układu z 1561 roku Inflanty, w tym także Lucyn, zostały przyłączone do Rzeczypospolitej. W trakcie trwania wojny inflanckiej w 1579 roku miasto Lucyn odwiedził król Polski Stefan Batory. Zlecił on umocnić zamek 50 armatami, wzmocnić załogę do 1000 żołnierzy oraz przenieść podzamcze na miejsce dzisiejszej osady. Warownia mimo to nie przetrwała wojennej zawieruchy. Mocno zniszczona w czasie wojen polsko-szwedzkich, dziś pozostaje w formie malowniczej ruiny jako najlepszy punkt widokowy na miasto i okolice.
W Lucynie urodził się Ferdynand Antoni Ossendowski. Jego ojciec, lekarz Marcin Ossendowski i matka Wiktoria z Bortkiewiczów później przeprowadzili się do Kazimierza Podolskiego. Już w czasach szkolnych Ferdynand zaciągał się na rejsy okrętami carskiej floty handlowej. Studiował na Sorbonie, gdzie poznał Marię Skłodowską-Curie. Potem wrócił do Rosji i do wybuchu rewolucji październikowej pracował jako dziennikarz. W 1918 roku dołączył na Syberii do armii admirała Kołczaka, gdzie został jego bliskim doradcą. Między innymi negocjował z przedstawicielami USA, Francji i Japonii kontrakty na eksploatację złóż mineralnych. Po klęsce wielkorządcy Rosji przedarł się przez tajgę do Urgi, dzisiejszej stolicy Mongolii Ulan Bator, gdzie wspólnie z krajanem z Inflant, baronem Romanem von Ungern-Sternbergiem, zamierzali zorganizować kampanię antybolszewicką. Eskapada ta, jedna z najbardziej pasjonujących i tajemniczych epizodów jego życia, stała się kanwą literackiego bestsellera Przez kraj ludzi, zwierząt i bogów, wydanego na przełomie lat 1921-1922 po dotarciu autora do USA. Dzieło wydane w języku angielskim przetłumaczono na 19 języków. W 1922 roku pisarz powrócił do Polski, gdzie ukazało się ponad 70 jego nowych książek. Komuniści nigdy nie wybaczyli mu opublikowanego w 1930 roku pamfletu Lenin, ostrej krytyki wodza proletariatu i rewolucji bolszewickiej, który ukazał się w kilkunastu krajach i zdobył wielki rozgłos. W liczbie przekładów na języki obce w czasach przedwojennej Polski książki Ossendowskiego wyprzedzały tylko dzieła Sienkiewicza. Łączny, ówczesny nakład książek sięgał 80 milionów egzemplarzy.
Kieś, miasteczko nad rzeką Guię, licząca dziś niespełna 20 tysięcy mieszkańców, to historycznie jeden z największych ośrodków Inflant. Stolica dawnego województwa wendeńskiego, jednego z trzech nowych województw utworzonych po zawarciu rozejmu w Jamie Zapolskim kończącego wojnę o Inflanty między Rzeczpospolitą Obojga Narodów i Cesarstwem Rosyjskim. Utworzone w 1596 roku województwo przetrwało do 1660, czyli do zawarcia pokoju oliwskiego. Wendowie, pierwsi mieszkańcy tych okolic, założyli tutaj swoją osadę.
Już na przełomie XII i XI wieku. Wkrótce tereny te zostały podbite przez rycerzy zakonów kawalerów mieczowych, którzy spalili drewnianą warownię i na sąsiednim wzgórzu na początku XIII wieku zbudowali kamienny zamek, zakładając wokół niego miasto. Ranga grodu szybko rosła i z czasem stała się ona największą twierdzą w okolicy i główną siedzibą mistrza zakonu. Stary zamek był fortyfikacją otoczoną fosą, osadzoną na planie nieforemnego czworoboku z trzema narożnymi basztami obronnymi. W czwartym, północno-wschodnim narożniku znajdowała się kaplica zamkowa. Baszty i kaplicę połączono trójkondygnacyjnymi budynkami, tworząc wewnątrz zamknięty dziedziniec. Wjazd wozem do zamku pierwotnie prowadził przez fortyfikacyjne wrota od strony wschodniej. Zamek został doszczętnie zniszczony przez Rosjan na początku wojny w 1703 roku i już go nie odbudowano. Do czasów współczesnych przetrwał w dość dobrym stanie frontowa część budowli z kwadratową wieżą wschodnią zawieńczoną wstążkowym dachem. Pozostała część stopniowo rekonstruowana pozostaje w stanie malowniczej ruiny.
Z Inflantami związany jest Jan Karol Chodkiewicz, hetman wielki litewski, hetman polny litewski, wojewoda wileński, starosta generalny żmudzki. W 1596 roku mianowany podczaszym litewskim, hrabia na Szkowie, Nowej Myszy i Bychowie, pan na Mielcu i Kraśniku. Jeden z najwybitniejszych europejskich dowódców wojskowych początku XVII wieku. W czasie wojny w czerwcu 1605 roku król Szwecji Karol IX rozpoczął oblężenie Rygi. Na odsiecz miastu przybył Jan Karol Chodkiewicz, świeżo mianowany hetman wielki koronny. Dysproporcja liczebna wojsk była bardzo rażąca. Szwedzi dysponowali 11 tysiącami głównie piechotą, a wspólne siły polskie to 4 tysiące, głównie jazda konna. Ponieważ husaria nie nadawała się do atakowania umocnień obozów Szwedów, Chodkiewicz postanowił zmusić do bitwy w otwartym polu. Zasugerował, że zamierza się wycofać i postęp się udał. Szwedzi opuścili obóz pod Rygą i po całonocnym marszu w deszczu nad ranem 27 września dotarli pod Kirchholm. Chodkiewicz przeciągnął rozpoczęcie bitwy do momentu, aż dotarł ze wsparciem Fryderyka Kettlera z kurlandzkimi rajtarami.
Do głównego starcia doszło około południa. Bitwa została rozstrzygnięta w niecałą godzinę. Husaria atakiem z lewego skrzydła zmiotła szwedzką jazdę i z boku zaatakowała piechotę. Straty Szwedów wyniosły 8 tysięcy poległych. Zginęli m.in. zięć szwedzkiego króla, książę Fryderyk von Luneburg, jak również generał Andres Lennartsson. Polskie straty wyniosły niewiele ponad 100 żołnierzy, w tym jedynie 13 husarzy.